Przedstawiamy młynek do kawy GotzeJensen C G siedemset X. To urządzenie, które pozwoli Ci cieszyć się smakiem i aromatem świeżo zmielonej kawy każdego dnia. Młynek jest wyposażony w zaawansowany żarnowy system mielący, który gwarantuje jednolitą wielkość ziaren kawy, co przekłada się na równomierną ekstrakcję podczas parzenia. Minimalizuje to nagrzewanie się ziaren podczas mielenia, co pozwala zachować ich naturalne olejki i pełnię smaku. Dzięki możliwości precyzyjnego ustawienia grubości mielenia, młynek daje pełną kontrolę nad procesem przygotowania kawy. Możesz nie tylko dostosować mielenie do metody parzenia, ale również ustawić ilość kawy do zmielenia, co jest niezwykle wygodne, gdy chcesz przygotować dokładnie tyle napoju, ile potrzebujesz. Młynek został wyposażony w przestronny zbiornik na ziarna kawy oraz pojemnik na zmieloną kawę, co czyni go idealnym wyborem do użytku zarówno domowego, jak i biurowego. Duża pojemność zbiorników pozwala na mielenie większej ilości kawy bez konieczności częstego uzupełniania ziaren, co znacznie ułatwia przygotowywanie napoju dla większej liczby osób. Dzięki temu jest on praktyczny i wygodny w codziennym użytkowaniu. Młynek został zaprojektowany z myślą o bezpieczeństwie użytkownika. Posiada zabezpieczenia przed przegrzaniem i przepięciem, które chronią zarówno urządzenie, jak i użytkownika przed nieprzewidzianymi sytuacjami. To dodatkowa gwarancja długiej żywotności młynka oraz pewność, że każde jego użycie będzie bezpieczne i niezawodne. Młynek do kawy GotzeJensen C G siedemset X to idealne rozwiązanie dla wszystkich miłośników kawy, którzy cenią sobie świeżość i intensywność smaku.